Pierdzisz ustami, ja mam laga. O, już nie mam.
Dobra, co my tu mamy robić?
Nie wiem.
Fajny sposób. Chyba mamy to rozwalić. Ale to są tylko moje podejrzenia.
Prawdopodobnie. Już by wybuchnęło. Teraz gdzie?
Tam jest ten pajączek z Wojny Światów.
Jest tam Stinger?
Tak.
O, jest tam Stinger.
Auć.
Co ja mam tu zrobić?
No nie, kolejny. Nie wyląduj.
Albert, powiedz mi, jak mam żyć. Racjonalne żywienie, 5 posiłków dziennie.
Lol. Co my mamy robić tu?
Co ja robię tu? Co tutaj robisz?
Dawaj cheaty.
A już widzę, gdzie mamy iść.
Jezus, tamty gość.
Tylko musimy się tam fajnie podsadzić. Co ja robię tu? Już widzę, gdzie mamy iść.
To już ja zauważyłem.
Uuu! Się z tego strzelać?
Ja chcę.
Nie da się.
Ja chcę. Czekaj, tylko jakie wejście. Nie da się.
Co ja robię tu? Co tutaj robisz? O nic, gryzę zwłoki swojego psa. A co mam robić?
Znowu? Lol. Ej, Albert.
Co? No.
Kup PlayStation.
Nie.
Dzięki.
Lolololololol.
No, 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 lo, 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 lo. Dr. Freeman!
A!
Dr. Freeman! Dr. Freeman!
No i wróciliśmy do punktu wyjścia. Co mamy zrobić?
Zabić go.
On we mnie celuje. A, proste się uda.
A! Nie podchodź na niego, bo on umie miażdżyć.
O, tu jest jego łapka. Dzięki za rakietnicę. O, drugi. Dlaczego oni są tacy zlagowani, że tak powiem?
Bo gryzą czoło.
To przypomina walkę ze żniwiarzem.
Daj krokietnicę.
Nie mam krokietnicy.
Potrzebuję krokietnicę. O.
Żniwiarze i tak są lepsi.
Czuję, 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 czuję. Co tam mówisz? Znowu ci kradną boby. A to głupole, kradną ci znowu boby. No ja bym ich zabił, no.
Co ty jarałeś?
Boby.
Po raz drugi pytam.
A bo to nasz był. O Boże.
Jezu.
Gdzie mamy iść teraz znowu?
Chyba wiem gdzie.
A, to się wiem gdzie.
Nie wiem, jak się tam dostać. Szki? Wątpię.
Co robi tu? Co robi? No już chyba widzę.
It's Freeman. Oni taki smutny dźwięk wydają, jak umierają.
No. Znowu, lol. Krótkie te poziomy się robią.
Lol.
O kurde. Co to było?
Lol, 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 lol.
O kurde, za nami jest Stinger.
Śmieszny.
Cover me while I reload. What a way to go.
Ups.
Aha, jak gdzieś tam na górę wszedł. Aha, już widzę.
On walnął w jakąś belkę i ta belka mnie przygniotła. O patrz, tutaj masz zresztą dowód.
Coś mi się wydaje, że odrodzę się bez zbroi i
Coś mi się wydaje, że nic nie widzę.
broni. A nie. Jest gites. Lol, belka, która miała posłużyć jako przedmiot do przedostania się na drugą stronę, mnie przygniotła. Hehehehe. Doch.
Waiting for team. Lol. Ej, krótkie te poziomy się robią. Straszne.
Nie płacz.
Nie płaczę.
Płaczesz.
Przepraszam.
No nie, znowu to samo.
A Infernala wywaliło, a Infernala wywaliło.
Znowu mnie wywaliło z Synergy.
Na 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 na.
The Citadel, they've turned the streets over to Striders.
Czekamy na niego.
I think we can push them back if we can just get to high ground.
Czekamy na niego.
We're almost to the Citadel wall, Doc. I don't know how the hell we're gonna breach it, but
Mam belkę i to mam się jej użyć. Pamiętaj to.
Spoko.
Tu.
hold on, Freeman! Excuse me. We have to get to the horse!
Tak na speeda wszystko. Stinguś.
Jezu.
Czekaj, zaraz wracam.
Nie wracasz zaraz. Opuścił mnie w takim momencie, co za zgredek. No super. Dobra, to chyba zakończymy na dzisiaj nagrywanie, bo i tak Infernal ciągle przerywa, ciągle odchodzi, ja i tak muszę zaraz iść też. Więc to było Zagrajmy z Synergy. No i do następnego razu. Cześć.